W kampanii wyborczej słyszymy obietnice o obniżaniu podatków, o budowie centralnego portu komunikacyjnego, podniesieniu płacy minimalnej, reformach emerytalnych i jeszcze wielu innych. Ale czy prezydent w Polsce naprawdę ma taką władzę? Czy kandydaci mówią prawdę? Rafał Trzaskowski znowu podniesie płacę minimalną i wzmocni prawa mniejszości. Podniesienie płacy minimalnej oraz wprowadzenie zmian w prawach mniejszościowych to kwestia, które należą do kompetencji rządu i parlamentu. Prezydent może jedynie lobbować i inicjować odpowiednie ustawy, ale ostatecznie decyzja ta leży po drugiej stronie. To kolejny przykład obietnicy, która brzmi dobrze, ale jest w pełni wykonalna tylko i wyłącznie przez rząd. Zanim zaczniemy, mam do Was małą prośbę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie łapkę w górę i udostępnijcie ten film. Dzięki temu docieramy do większej liczby osób, a Wy otrzymujecie więcej wartościowych treści. A jeśli chcecie nas wesprzeć, możecie kliknąć przycisk podziękuj pod filmem lub dołączyć do naszego programu wsparcia. Każda pomoc się liczy, za którą serdecznie bardzo dziękuję. Czy wiedzieliście, że prezydent nie może samodzielnie obniżyć podatków, zbudować C P K czy podnieść płacy minimalnej? A może słyszeliście obietnice, które brzmią zbyt pięknie, by były prawdziwe? Zastanowiliście się, dlaczego politycy obiecują rzeczy, na które nie mają wpływu? Dzisiaj to wszystko sprawdzimy. Jakie prezydent ma kompetencje? Co może, a czego nie może? Co prezydent może zrobić samodzielnie? Na początek przyjrzyjmy się uprawnieniom prezydenta zapisanym w Konstytucji. Prezydent R P ma kilka kluczowych kompetencji, które są niezbędne do pełnienia jego funkcji. Weto ustawodawcze. Prezydent może zawetować ustawę uchwaloną przez Sejm. Odesłać ją do ponownego rozpatrzenia, jeśli uzna, że jest szkodliwa lub niezgodna z interesem państwa. Warto pamiętać, że Sejm może odrzucić to weto większością trzech piątych głosów. Inicjatywa ustawodawcza. Prezydent może zgłaszać własne projekty ustaw. Oczywiście ich uchwalenie zależy od posłów i senatorów, co pokazuje, że prezydent nie działa w próżni, czyli nie może zadecydować sam.
Prezydencja Polski z zagranicą. Prezydent jest głównym przedstawicielem naszego kraju na arenie międzynarodowej. To on podpisuje umowy międzynarodowe, przyjmuje ambasadorów i prowadzi politykę zagraniczną, co ma ogromne znaczenie symboliczne i praktyczne. Nominacje. Prezydent, nominując sędziów, generałów czy wysokich rangą urzędników, wpływa na kształt wymiaru sprawiedliwości oraz funkcjonowanie sił zbrojnych. Stany nadzwyczajne. W sytuacjach kryzysowych prezydent ma prawo wprowadzić stan wyjątkowy lub stan wojenny, oczywiście przy współpracy i zgodzie rządu, co ma na celu ochronę bezpieczeństwa państwa. A teraz, czego prezydent nie może zrobić bez rządu i Sejmu? Przejdźmy teraz do tego, czego prezydent nie może zrobić. A tu właśnie rodzi się problem z obietnicami wyborczymi. Obniżanie podatków. Prezydent nie ustala podatków. Te decyzje należą do rządu i Sejmu. Choć prezydent może zaproponować ustawę, ostatecznie decyzja nie należy do niego. Budowa Centralnego Portu Komunikacyjnego. C P K to projekt, który wymaga ogromnych nakładów finansowych i decyzji rządowych oraz zatwierdzenia przez parlament. Prezydent nie ma narzędzi, aby samodzielnie zainicjować taką inwestycję. Podniesienie płacy minimalnej. To również kompetencja rządu. Zmiany w tym zakresie wymagają uchwalenia i odpowiedniej ustawy przez Sejm. Reformy emerytalne. Podobnie jak w przypadku płacy minimalnej, prezydent nie może sam wprowadzić reform systemu emerytalnego. Może jedynie lobbować za zmianami. Prezydent odgrywa kluczową rolę w polskim systemie politycznym, ale nie jest absolutnym władcą. Jego moc ogranicza się do inicjowania zmian, reprezentacji międzynarodowej nominacji, stosowania weta, jednak wszystkie ważne reformy i inwestycje wymagają współpracy z rządem oraz Sejmem. A teraz przejdźmy do obietnic kandydatów i rzeczywistość a manipulacja. Jakie obietnice padają od kandydatów i czy mają one pokrycie w rzeczywistości? A więc Karol Nawrocki chciałby dokończyć budowę C P K. To klasyczny przykład obietnicy, która brzmi rewelacyjnie, ale jest niemożliwa do spełnienia przez prezydenta. C P K to projekt, który należy do rządu, wymaga zatwierdzenia budżetu oraz długoterminowych inwestycji. Nawet przy silnej woli politycznej prezydent nie może sam zainicjować budowy tego gigantycznego portu.
Sławomir Mentzen chce obniżyć podatki. Obniżenie podatków to temat, który zawsze cieszy się popularnością, ale niestety prezydent nie ma kompetencji, aby sam ustalić podatki. Może jedynie zaproponować ustawę, która następnie musi być przegłosowana przez Sejm. Obietnica ta jest atrakcyjna retorycznie, ale nie ma mocy wykonawczej. Rafał Trzaskowski znowu podniesie płacę minimalną i wzmocni prawa mniejszości. Podniesienie pracy minimalnej oraz wprowadzenie zmian w prawach mniejszościowych to kwestia, które należą do kompetencji rządu i parlamentu. Prezydent może jedynie lobbować i inicjować odpowiednie ustawy, ale ostatecznie decyzja ta leży po drugiej stronie. To kolejny przykład obietnicy, która brzmi dobrze, ale jest w pełni wykonalna tylko i wyłącznie przez rząd. Kandydaci opowiadający o reformach edukacyjnych czy zdrowotnych, obniżanie kosztów studiów lub zmodernizowanie systemu opieki zdrowotnej. Tutaj prezydent może odegrać rolę symbolicznego lidera, inicjując debaty czy proponując rozwiązania, ale kluczowe reformy wymagają działań rządu i parlamentu. Kandydaci, którzy obiecują politykę zagraniczną, będą negocjować lepsze warunki w Unii Europejskiej. Prezydent nie ma wpływu na politykę zagraniczną, ale finalnie decyzje podejmowane są wspólnie z rządem. Negocjacje międzynarodowe wymagają złożonych ustaleń i współpracy między instytucjami. Podsumowując, prezydent Polski pełni bardzo ważną funkcję, między innymi prawo weta, inicjatywę ustawodawczą, reprezentację międzynarodową oraz kompetencje, nominacje, jednak wiele obietnic, które pojawiają się w kampaniach wyborczych, wykraczają poza te kompetencje. Nie dajmy się zwieść pięknym słowom. Prezydent nie może samodzielnie obniżyć podatków, budować C P K czy podnosić płacy minimalnej. Pamiętajcie, że ostateczne decyzje zawsze będą należeć do rządu. Czy ktoś z Was wierzył w tę obietnicę? Jakie polityczne bajki słyszeliście podczas kampanii? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Chcemy poznać Wasze zdanie. I oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej politycznych analiz. Subskrybujcie Polityka R P, udostępniajcie film znajomym. Jeżeli chcecie wes- nas wesprzeć, kliknij przycisk podziękuj pod filmem i dołącz do naszego programu wsparcia. Każda pomoc się liczy. Dziękujemy.